Chcecie usłyszeć o starciu dobra ze złem? Bardzo proszę. Do północy na liczniku trzydziestego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy było już sto trzydzieści sześć milionów złotych. Ogromna kwota, kwota, która zasili tę część medycyny, która dba o wzrok naszych małych dzieci. Tak ogromną kwotę udało się zebrać mimo fatalnej pogody, jaka wczoraj w Polsce panowała i mimo tego, że ludzie generalnie czują, że pieniądze znikają z ich portfeli, bo zabiera je drożyzna i zabiera je nowy podatek nazwany Polskim Ładem. Co się dzieje w czasie, kiedy Wielka Orkiestra tworzy tyle dobra po ciemnej stronie mocy? Po ciemnej stronie mocy premier Morawiecki jedzie do Madrytu układać się z Le Pen, z Orbanem i z innymi politykami, którzy na zlecenie Moskwy chcą rozwalenia Unii Europejskiej, chcą destabilizacji całego naszego kontynentu. Po ciemnej stronie mocy Jarosław Kaczyński firmuje projekt ustawy, która ma zdjąć z rządu pisowskiego odpowiedzialność za zarządzanie pandemią, która ma doprowadzić do tego, by ludzie na siebie nawzajem donosili, ci zaszczepieni i ci testowani na tych, którzy nie chcą się zaszczepić, nie chcą się testować. Tak ma funkcjonować państwo pisowskie. Po ciemnej stronie mocy jest dzisiejszy wywiad byłego ministra rolnictwa Ardanowskiego w Rzeczpospolitej. Wpływowy nadal poseł PiSu mówi, że on już nie wie, kto w Polsce rządzi, ale chyba rządzą służby specjalne. Ardanowski już otwarcie wypowiada posłuszeństwo Kaczyńskiemu. Oby jak najwięcej posłów PiSu szybko porzuciło imperium zła.